Medyczki na Five City. O, Five City, a propos Five City. No i kura zostajesz bana. Co we mnie wierzysz?
Ci głupie jebany dał, nie?
A weź mnie kurwa nie... Weź mnie kurwa nie wyzywaj.
Jesteś kurwa, że na stopa czekasz?
Ale weź mnie kurwa nie wyzywaj, śmietniku jebany.
Ej, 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 kurwa.
Ale morda Kurwa. Pierdolona. Ty kurwa uliczniakiem jeździsz, śmieciu. Własnego nie masz pojazdu?
I się spłukał.
Nie no.
No, nie mam siana.
Idziemy do środka?
W sumie zjadłbym sobie coś, no. A kto stawia? Jak ja? Ja nie mam pieniędzy.
O, jakie fajne tema.
Nie chciałbyś może z moim kolegą tego?
Co?
Nie, to mamy Zola.
Nie, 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 nie.
Ja z tym debilem nie będę córki kurwa swatał. Nie.
Ej, no.
Niepełnoletnia.
Ja on ma dobre
O nie, nie, tak z niepełnoletnią tym bardziej, przepraszam. No.
No, letnia jest, letnia jest.
Letnia?
No.
Ja wolę zimne.
Nie wolno.
Kilo.
Nie wolno.
Nadal, nadal masz żółte papiery?
To jest kozak fuj, nie, ogólnie.
A ty kurwa żółte zęby? Śmietniku jebany?
Ale ja się coś do ciebie pytam, frajerze jebany.
No, zamknij ryja.
Dawaj Zezol, kurwa, Zezol, pocisk go, pocisk, dawaj.
Na bloku się Pociśnij mnie, no.
Kurwa, mi aż ciebie szkoda, ty śmieciu jebany, żeby ci cisnąć. Jesteś kurwa taka mierna tam ciało.
Kurwa, Zezol, nie pierdol się, dawaj na
coś...
Jestem miernotą.
Nie, ja bym, ja bym coś tutaj zaczął, ale tutaj nie można mówić takich słów.
To ty ostatnio do mnie nie dzwoniłeś, czy ci kopyto opierdolę?
Ty mi masz opierdolić co najwyżej pałkę, kurwa.
Ci pałkę opierdolić?
Czekaj, bo tam coś... Lewy muchę słyszę. Takie dwa ziomki jest ten, wysyłasz mnie kurwa?
Zaraz dzwonię.
Ty, gówno.
Kiedy córkę masz?
Mówimy, że, żeby ci nie wywoził, kurwa, bo i tak cię wywożą
Słyszysz?
Co?
codziennie.
Kiedy córkę
Nikt mnie nie wywozi codziennie, co mnie wywożą codziennie.
Od dzisiaj.
No ale wywożą cię jakieś lamusy w nocy, przecież no stój tu
Tak
No.
i słuchaj, no.
On co ze mną pogada na poziomie bagażniku.
A czym?
W bagażniku.
W bagażniku?
Jak mnie wywiezie, no.
No to, no widzisz, no to swoje miejsce, kurwa.
gadka,
Weźcie się pobijcie czy coś.
To czekaj.
Dawajcie,
My zaraz będziemy.
No ale czemu miałbym się z nim bić? Człowiek mi nic nie zrobił.
Ślizgaj stąd, kurwa, raz dwa.
Kurwa, wszędzie chłopie ten, wszędzie beef się robi tutaj.
No stary, nie wiem, no mówię, kurwa. No i mam tam jakiś problem tej restauracji, ludzie. Dobra, ty.
Widzisz?
Na, na sushi są łagodniejsi, lepsi ludzie.
Co są?
A czemu tam się nie ma?
Łagodniejsi, lepsi ludzie.
To czemu tu jesteś?
No bo ja, no bo ja...
Też już cię wyjebali, czy jak?
Dobra, y, ty chcesz tę moją córkę na ten, za żonę, czy nie?
Ja?
W rogach.
Nie, nie chcę, kurwa.
A jak ją oceniasz? Od jednego do dziesięciu?
dziesięć.
Dzięki.
Dobra, jedziemy stąd. Dobra, jaki plan? Dawajcie zagramy w Cymbergaja.
Nie wiem, czy on zrobi w ogóle. Jakiego Cymbergaja? To dawaj mi najebiemy.
Cymbergaja, debilu.
No.
Cymbergaja.
dwadzieścia dni.
Twoje usta, moje jaja, kurwa jebana Cymbergaja.
Co do mnie powiedziałeś?
Gówno, kurwa, co ty do mnie powiedziałeś, kurwa?
A masz ten? Masz to takie, czekaj, o to.
Co to kurwa jest?
No, dostałem.
Chyba że masz lepsze kursy gdzieś.
Yo.
Schowaj to, schowaj.
On ci nic nie zrobi,
Nic nie zrobię.
Ja wiem, że mi nie zrobisz nic, a z kim się chcesz napierdalać?
Z nikim.
Nie,
Ej, a czemu? Ja jak wyciągam tego baseballa, to go kurwa... O, jest!
Bo na restauracji.
Ale to gówno nie dzwoni.
Barszcz, pięć złotych.
Ale napierdala w chuj.
Pozdrawiam serdecznie, proszę, abyś pozdrowił Maxa.
Faktycznie nie dzwoni.
Co się stało?
Zginął.
Zginął.
Zginął śmiercią tragiczną.
Jednego robola mniej, jak to mówi taki jeden.
Ja pako.
Nie gadaj, że Parker stary zawinął biznes, no.
A co, wpierdalamy się w nich?
Jak, czemu? A w sumie?
Chłopie, oni się cieszą, że są
To teraz? To teraz czy zaraz?
Na Zezola znak.
Nie no, na Joela znak.
Nie, na twój.
Mm, że mój kutas jest tak... Nie, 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 nie. Y, nie mów tak, nie mów tak.
Nie mów tak.
A, no.
Ty mówisz, kurwa. Nie mów tak, kurwa, tak nie
Y, so, so, sorry, sorry.
Zielonki też chcesz?
Ty pa, pa to, pa, pa na ten lis, pa na ten lis.
Co? Co?
Pa na ten lis. Y, Robimy ten napad na fabrykę jaboli? A umiesz jeszcze...
Zezol, Zezol, Zezol.
Co?
Nie, dobra, nic. Bitka, bitka, kurwa, na baseballe, ty.
Ale cior, ale cior.
Nie wiem co to jest.
Kurwa, tu każdy każdego bije, to jest pojebane.
Ty typiara dostała, widziałem, kurwa.
O, pas padiniarza zajebali ty.
Patrzcie mi zajebata, co za.
Ej, no co ty kurwa, ty pojebało ci się coś kurwa?
No to To Lunara z tym, no.
Śmieciu. E,
No to musi, musisz mu podziękować, no to przez niego.
Zezol dostał kaskiet, kurwa.
Który jeszcze? Który jeszcze?
Kona, Lunara.
Czemu ty dostałeś kaskiet?
no i ciebie, nie?
Dobra, ale jedziemy ten, Zezola na szpital, bo kurwa łebki go jebnęły.
Zezol w cipę dostał.
Nie mam, nie mam.
Ja go trafiłem, ale nie wiem jak ten... Jak to jebany twardy.
Zezol też mu wyjebał jak coś.
Tak, lecimy.
O czekaj, czekaj, wróćcie, wróćcie, wróćcie.
Po co, po co?
To była kobieta.
To?
Nie, to chłopiec. No klamy nie mieliby szans, widzowie.
Siadę, Zezol.
Dam wam pięć koła, jak najebiecie w pizdę tego dziada. Dam wam pięć koła, kurwa, proszę wam. Zanieś mnie na ten szpital jebany, bo cię kurwa potnę jebany.
Dziwne to miasto.
Dobra, Zezol.
Co?
Ty negocjujesz jak coś. Wolny odjazd.
Dobra.
Masz te trytytki?
To mi jedno coś dałeś.
To weź zakuj go. <laughs> Tak, no. Zezol, pamiętaj co ci mówiłem, nie? Żebyś nie...
Ja, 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 no spokojnie.
<laughs> Lokalnym furę przepchał, kurwa. Zezol chyba do ciebie.
Come on, come on.
Zezol, dawaj, dawaj, dawaj.
Zezol do negocjacji, come on.
Witam panią.
Witam serdecznie. czterysta szesnaście sierżant Blake z tej strony. Co tu się dzieje na miejscu?
No nie widzi pani? Napad.
Ku, ile macie zakładników, ile was jest napastników?
Już pani mówię, sekundka. Trzech napastników, jeden zakładni, zakładnik i chcemy wolny odjazd.
No dobra, będziemy się zgadzać w takim razie na to jak najbardziej. Eee, czy wy jesteście gotowi jakby do odjazdu, czy jak to wygląda was z gotowością?
Kilka chłopaków.
No.
A nie? A nawet pani nie zapytała, czy zakładnik czegoś potrzebuje. Czy coś?
Mimo wszystko chciałabym się zapytać, czy jesteście gotowi. Musimy
A, dobra, czyli my jesteśmy ważniejsi niż zakładnik. Pyta się, czy, czy jesteśmy gotowi.
Dobra, no.
Lecimy, come on, come on, jesteśmy gotowi, jak zawsze.
Jesteśmy gotowi, no.
Czy nie?
Zakładnik ma wyjść przez sklep.
Idziemy, zakładnik, come on, come on.
No dawaj, easy może się, easy.
Możecie pakować się już do auta i wypuszczać zakładnika.
Oj, wiatry srogie w tą zimę, co? Proszę pani.
Słucham?
Wiatry srogie w tą zimę. Uważajcie.
Srogie wiatry?
Tak. Uważajcie na drogach.
Dawaj, dawaj, coś dalej.
A jest... A mam do pani pytanie.
No śmiało.
Czy jest pani może moją matematyką?
Tylko nie to, Zezol.
Bo chciałbym panią zaliczyć.
Nie.
I ja pierdolę.
Dawaj coś innego, Zezol, zapodaj.
Zęby są jak gwiazdy. Żółte, krzywe i dalekie, daleko od siebie.
Daleko od siebie.
No to jedziemy z tym koksem, czy tak będziemy...
No poczekajcie, no mamy jeszcze jednego funkcjonariusza, musimy poczekać.
Jesteś tak gorąco, że...
Ready?
Jesteś tak gorąco, że jakbym cię zjadł, to bym wysrał tosta.
No
To możecie jechać.
Wiu, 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 Zezol,
Dawaj, nutka, nutka, nutka.
Oho.
No zaczyna się. Wpierdol tą wiksę.
Dawaj!
Kobieta to.
Dawaj!
Do browar i piję sobie browar, kurwa! Niebieskie światło, kurwa jego mać! Tu pierdala przed niebieskim światłem, za tym jest na blokach i nikt tutaj nie zaśnie, póki żyła koka, póki zrobię to akcję, na ławeczce browar, już powiem jak jest style. Po browar i piję sobie browar, kurwa! Jazda, jazda, po browar i po towar, kurwa! Grałem przed niebieskim światłem, tak już jest na blokach i nikt tutaj nie zaśnie, póki żyła koka. Ursynowskie to akcje, na ławeczce browar. Co? A. Dobra, no nie gadaj mi! No dobrze.
Co to jest za
Kolejny banger.
H W D B.
W D P! Jebać konfidentów, jebać policję! W D P! Odjebane fazy mam na dwa C B! Wiem długo walczy fasa, walczę Kongo, walczę fasa, to nielegalna faza, jesteś mało kutasa. Mały wjazd na pały, co nam O P N F G, co nam O P N F G. I wszyscy krzyczą ha, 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 W D P! Rozjebałem z jebać policję!
Rozjechała go!
Co? Ale jak to dzisiaj jest dzień? Dobra, idź. No ale no, co mnie to interesuje?
Nie,
Ale jest szesnasta!
Ale chwilę. Ja ci nie bronię się bawić.
Dobra, idź mi stąd, dziadek, bo ci widać.
Dobra.
O kurwa. Myślałem, że da. Chłopie, on nas pituje, kurwa. Walę skok, chłopie, budowa w mieście teraz. Dobra, udało mi się. O, wyjebali wszyscy, wszyscy dacha wyjebali! Wszyscy wyjebali dacha!
Mego chłopaki.
Siema.